Prezentuj broń. Na ramię broń.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na uroczystości w 75. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Nasze spotkanie chcemy rozpocząć od modlitwy, o którą proszę księdza komandora podporucznika Radosława Michnowskiego, kapelana III Flotylni Okrętów.
Święty Boże, święty i nieśmiertelny Boże, dawco przebaczenia i miłośniku zbawienia ludzkiego, w pokorze ducha polecamy dzisiaj miłosierdziu Twemu dusze polskich żołnierzy poległych w obronie Ojczyzny, którzy w śmierci swojej nie są rozłączeni, nad orły lżejsi, nad lwy mocniejsi. Za życia doczesnego dobry toczyli bój, biegu dokonali, wiary dochowali. Niech ich wiara, niech ich ofiara z życia nie będzie daremna, a raczej niech będzie posiewem lepszego jutra dla Kościoła Twojego, dla Ojczyzny naszej i całego świata. Nas natomiast napełnij radością i pokojem w wierze, abyśmy obfitowali w nadziei i w mocy Ducha Świętego.
Radosław Mołdał, dowódca III Flotylli Okrętów, dowódca Gdyni.